Pierwszy Leprechaun, który w polskiej wersji nosi tytuł Karzeł z 1993 roku, to film w tym momencie już kultowy, stworzony na budżecie zaledwie 900 tysięcy dolarów z rozpoznawalnym już w tamtym okresie Warwickiem Davisem, który miał w przeszłości na swoim koncie rolę w filmie Willow, miał być pierwotnie czystym horrorem. Jednak scenarzysta i reżyser filmu Mark Jones postanowił wstrzyknąć w tę produkcję odrobinę czarnego humoru. Wszystko po to, aby zbalansować niedorzeczność postaci, jaką jest irlandzki karzeł, który poszukuje, chce odebrać właściwie swój garniec, swoją sakwę złota, z dramatem rodziny, która musi borykać się z wiszącym wielkim, magicznym złem, który chce się ich pozbyć. Ten film rozpoczyna się dość prosto, bo mamy typowego Irlandczyka, O'Grady'ego, który wraca z Irlandii do Stanów Zjednoczonych, do północnej Dakoty po pogrzebie swojej matki z kraju ojczystego. Obwieszcza on swojej żonie, że będą teraz bogaci, ponieważ odkrył garniec złota, właściwie sakwę złota, która wcześniej należała do karła. Jednak szybko okazuje się, że karzeł podążał z Irlandii do Stanów Zjednoczonych za O'Gradym i postanowił upomnieć się o swoje złoto. Bardzo szybko mamy pierwszy zgon żony Dana O'Grady'ego, czyli Lee, która zostaje zepchnięta przypadkiem ze schodów przez karła i umiera. I co ciekawe, już na początku widzimy, jakie magiczne umiejętności posiada karzeł. Może imitować czyjś głos, ma też moce, które jednak słabną wraz z długością czasu, która upłynęła od kontaktu z jego złotem. Po 10 latach dom O'Grady'ich kupuje J.D. Redding, który przyjeżdża na wakacje do tego domu wraz ze swoją córką Tori, aby go odświeżyć. Tori grana jest przez Jennifer Aniston, która w 1993 roku była rok przed rozpoczęciem swojej wielkiej kariery jako Rachel w serialu Przyjaciele. Dość szybko rozpoczyna się remont całego domu O'Grady'ich, a na miejsce pojawia się ekipa remontowa z Alexem, a także Ozim. I to właśnie Ozzy przypadkiem uwalnia karła, który przez 10 lat znajdował się w skrzyni, na której leżała czterolistna koniczyna. Pierwsze pytanie karła jest takie: gdzie jest moje złoto? Ozzy oczywiście nie ma pojęcia, o czym ten karzeł mówi, jest swoją drogą przerażony tym, że widzi Mistycznego karła, który znajduje się z jakiegoś powodu nie w Irlandii, a w północnej Dakocie w Stanach Zjednoczonych. Udaje mu się uciec, bo karzeł jest oczywiście zainteresowany wyłącznie swoim złotem. Nie wiem, czy powinniśmy używać tutaj polskiej wersji tytułu Karzeł, czy lepiej tytułować postać graną przez Warwicka Davisa jako po prostu Leprechaun, czyli oryginalna nazwa tej istoty, która jest oczywiście mała, ale jednocześnie jest istotą mistyczną. Ekipa w składzie Nathan, Alex, Ozzy i Tori sprawdzają piwnicę, ale nie znajdują tam żadnego leprechauna, więc postanawiają dalej rozpocząć malowanie. Gdy wychodzą z domu, Ozzy dostrzega tęczę, trzykolorową tęczę na niebie, więc postanawia sprawdzić, co znajduje się na jej końcu i czy jest tam złoto. I w kolejnych kilku scenach bardzo dobrze pokazane nam zostaje, jakiego rodzaju jest to film, ponieważ mamy tutaj połączenie komedii przygodowej z elementami czarnej komedii i horroru, bo Alex, który jest dziesięciolatkiem, traktuje dorosłego prawdopodobnie Oziego jako przygłupa i jako gorszego od siebie. Zabiera więc mu złoto, a następnie mówi, że wiesz, co będziemy mogli zrobić z tym złotem? Przeprowadzimy operację. Na to Ozzy reaguje, ale jaką operację? Przecież nic mi nie jest. Operację, która sprawi, że będziesz mądry. I Ozzy postanawia przytaknąć Aleksowi i idą schować złoto do studni. W tym momencie Tori i Nathan malują dom. Tori podchodzi do samochodu, a tam ktoś zaczyna głaskać jej nogę. Młoda Jennifer Aniston od razu stwierdza, że musi być to Nathan, który schował się pod samochodem, który ją podrywa. Jednak okazuje się, że to oczywiście Leprechaun, który podrapał ją po nodze. I w tym momencie mamy szczyt komedii, ponieważ mamy Tori, jej ojca i Nathana. I mężczyźni pytają się jej, no dobra, ale skąd wiesz, że to był ktoś, a nie zwierzę? Na co Tori odpowiada, bo wiem, jak głaszcze moją nogę mężczyzna. <laughs> Wszyscy dochodzą do wniosku, że musi być to kot, który zaczyna miauczeć w pobliżu. JD, czyli ojciec Tori, próbuje wyciągnąć kota z dziury w drzewie. Ten jednak, bo oczywiście nie jest to kot, a leprechaun, zaczyna go gryźć. Gryzie go tak poważnie, że cała ekipa wsiada w tym momencie do samochodu i jedzie na SOR do szpitala. Alex i Ozzy postanawiają wykorzystać ten moment, czyli leczenia rany JD w szpitalu, i wybierają się do miejskiego złotnika, aby sprawdzić, czy monety są faktycznie ze złota. No, jak się możemy domyślić, Leprechaun podąża za nimi. Dwoma pierwszymi ofiarami Leprechauna są właściciel sklepu z antykami, który sprawdza monetę, którą dostarczyli mu Alex i Ozzy. Próbuje schować ją w sejfie, ale z sejfu wyskakuje nasz główny przeciwnik, czyli Leprechaun, który postanawia odebrać mu tę monetę, gryząc go najpierw w udo, a następnie dobijając go pogo stickiem, rozgniatając mu klatkę piersiową i mówiąc, że to nieładnie jest tak kraść nie swoje złoto. W tym momencie okazuje się, że nasz Leprechaun ma też niesamowitą obsesję na punkcie butów, ponieważ mimo tego, że jego ofiara nie żyje, to nie może pozostawić jej z brudnymi butami. Kolejną ofiarą jest policjant, który postanawia zatrzymać podróżującego małym Cadillaciem ze sklepu z antykami Leprechauna, który no mówi, że nie jest małym dzieckiem, tylko ma 600 lat, więc może podróżować samochodem. Policjant nie słucha i obrywa mu się dość poważnie. Najpierw zostaje zmasakrowana jego twarz ostrymi szponami Leprechauna, a następnie po pogoni za nim przez las zostaje mu ukręcona głowa. Leprechaun po powrocie do domu O'Grady'ego szuka złota, którego nie znajduje, a więc postanawia nacieszyć się drugą najlepszą rzeczą, jaką jest czyszczenie butów. Czwórka bohaterów wraca i po jakimś czasie Leprechaun atakuje naszych bohaterów, a właściwie atakuje Nathana, który wyszedł sprawdzić na zewnątrz dźwięk dzwonka od roweru, który wydawał się im podejrzany. Leprechaun zastawił pułapkę na Nathana, w którą wpadł. Ostatecznie cała ekipa przybyła mu na ratunek i uwolnili Nathana od Leprechauna, a sam Nathan posłał mu 6 strzałów ze strzelby, a więc wszyscy uważają, że już po wszystkim, że Leprechaun się nie podniesie. W tym czasie Ozzy zadzwonił po posiłki policyjne, ale no niestety wygadał się, że atakuje ich Leprechaun. A Ozzy znany był jako ten, który co tydzień dzwoni na posterunek z jakimś kolejnym postrzelonym zgłoszeniem. W ubiegłym tygodniu było to UFO? Nie, w ubiegłym tygodniu była to wielka stopa. Dlatego nikt nie przyjeżdża. Nasza ekipa próbuje wydostać się z farmy, ponieważ Nathan jest dość poważnie ranny w nogę. Jednak okazuje się, że samochód znowu nie działa. Finałowe rozstrzygnięcie odbędzie się tej nocy. Co wydaje się być ciekawym konceptem w kontekście tego, czym jest ten film, bo jest to w końcu horror. Jest to taki dziwny miszmasz stylistyki, który może wydawać się być satyrą albo parodią tego gatunku, w sumie tylko którego horroru czy filmu familijnego, ale w całości wydaje się być naprawdę przyzwoitym konceptem, bo mamy dom, farmę na odosobnieniu, mamy czwórkę młodych bohaterów, którzy przekonują się, że to mistyczne zło, mistyczna istota naprawdę istnieje i muszą sobie z nią poradzić, ponieważ nie ma drogi ewakuacji. Zabarykadowana na farmie czwórka bohaterów próbuje znaleźć wyjście z sytuacji, w jakiej się znaleźli.
Bardzo szybko Ozzy wygaduje się, że wraz z Alexem ukryli w studni złote monety, które znaleźli przy zardzewiałym samochodzie. Tori postanawia wyciągnąć te monety i oddać je Leprechaunowi, bo przecież to po nie zjawił się na farmie. Robi to i nasz antagonista jest bardzo zadowolony, a Tori wraca do domu i myśli, że najgorsze już za nimi. Niestety, my wiemy, że finałowa potyczka jeszcze przed nami, ponieważ Leprechaun chce odzyskać wszystkie 100 złotych monet, a gdy młodzi bohaterowie Ozzy i Alex znaleźli monety, Ozzy chciał sprawdzić, czy moneta złota jest faktycznie złota, ale zamiast ugryźć monetę, to ją połknął. A więc Leprechaun doliczył się wyłącznie 99 złotych monet i po ostatnią przybywa poprzez portal w lodówce i wyskakuje na Alexa, zaskakując naszych bohaterów. Są na to przygotowani, jednak Leprechaun po raz kolejny wykorzystuje swoje moce, które są coraz silniejsze ze względu na to, że ma przy sobie właściwie całe swoje złoto i chowa się po szafkach, teleportując raz po raz, przy okazji napastując seksualnie Nathana, łapiąc go za krocze. Gdy wydaje się już, że wszelkie nadzieje zostały stracone, nasi bohaterowie przypominają sobie o starym Danie O'Grady'm, który okazuje się wcale nie umarł, ale doznał wylewu i znajduje się w domu opieki. Tori postanawia pojechać, aby dowiedzieć się, jak pokonać Leprechauna. Aby uwolnić się od niego chociaż na moment i móc wyjechać z domu, ekipa wyciąga wszystkie buty, jakie znajdują się na starej farmie i rzuca je jak najdalej, aby Leprechaun biegał i je czyścił. Leprechaun próbuje zaskoczyć Tori, ale tej udaje się uciec, a gdy trafia do windy, okazuje się, że Leprechaun zaatakował O'Grady'ego i ten właściwie już umiera, ale daje Tori ostatnią wskazówkę. Aby zabić Leprechauna, trzeba znaleźć czterolistną koniczynę i dotknąć jego ciała. Tori więc jak najszybciej wraca na farmę, aby odnaleźć czterolistną koniczynę. Zostaje zaskoczona po raz kolejny przez Leprechauna, kto by się spodziewał, ale na odsiecz przybywają Nathan, Ozzy i Alex. Wydostają Tori i odnajdują czterolistną koniczynę. Mały Alex postanawia jednak zastawić pułapkę w stodole na Leprechauna, jednak ta zasadzka się nie udaje. Leprechaun jest już bliski pozbawienia życia małego Alexa, ale przybywają po raz kolejny posiłki.
<laughs> Ozzy przyznaje się, że to on połknął przypadkiem monetę i staje się przynętą. Ucieka ze stodoły, a mały Alex chwyta koniczynę, zawija ją w gumę i wystrzeliwuje z procy prosto do gardła leprechona. Ten zaczyna umierać. Jego ciało pada tuż obok studni i zaczyna się rozpływać niczym oblane żrącym kwasem. Pada do studni i wydaje się, że problem mamy z głowy, ale zaczyna się z niej wydostawać, ponieważ chce swojego złota. Nathan postanawia ostatecznie rozprawić się z irlandzkim mistycznym stworzeniem. Nalewa do studni benzyny, podpala, a całość wybucha. Nasi bohaterowie są bezpieczni, a o poranku, bo nasi bohaterowie przeżyli całą noc, na farmie O'Grady'ego pojawia się policja. Tak kończy się pierwszy film o Leprechaunie z 1993 roku. A my teraz pomijamy część drugą, trzecią, czwartą, piątą oraz szóstą i zmierzamy w stronę Leprechaun Returns z 2018 roku, który jest bezpośrednią kontynuacją i bezpośrednim sequelem do filmu z 1993 roku. Leprechaun powraca, czyli film z 2018 roku, to bardzo ciekawy przypadek. Został on stworzony przez Stevena Kostańskiego, który jest kanadyjskim twórcą filmowym, który zajmuje się głównie horrorami klasy B, choć w dorobku ma bardzo ciekawe projekty, jak chociażby Psycho Goreman, czyli film z 2020 roku. Leprechaun powraca to film straight to DVD. Pojawił się pierwotnie w 2018 roku na Blu-rayu, a następnie zadebiutował w telewizji jako SyFy Original. Setup tego filmu wydaje się niezwykle ciekawy. Córka Tori, czyli postaci granej w pierwszym filmie przez Jennifer Aniston, przyjeżdża do Devil's Lake, bo tak, jak się okazuje, nazywa się miasteczko w północnej Dakocie, by ponownie wyremontować dom stojący na farmie starego O'Grady'ego. Dom jest obecnie własnością uczelni z pobliskiego miasta, który pełni funkcję samowystarczalnej, ekologicznej przystani. Laila, która przybywa samodzielnie do miasteczka, po pierwszych chwilach w mieście napotyka znanego nam z pierwszej części Ozzy'ego, który jako jedyny z pierwotnej obsady pojawia się w tym filmie i to on pełni rolę tego doświadczonego, starego bohatera, który próbuje ostrzec młodych, właściwie młode bohaterki przed zagrożeniem, jakie znajduje się w mieście i na farmie O'Grady'ego. Z racji tego, że jest to bezpośredni sequel do filmu z 1993 roku, to dusza lub ciało i dusza Leprechauna ciągle znajduje się na dnie studni. Ozzy dość mocno przestrzega Lailę, czyli córkę Tori, przed tym, co mogą znaleźć na terenie farmy. Mimo upływu lat Ozzy nadal nie ma szczęścia, ponieważ gdy odstawiał Lailę na farmę, wypadł mu z kieszeni telefon. Musi więc po niego wrócić, a gdy podnosi go z ziemi, słyszy niepokojące dźwięki ze studni, do której podchodzi. Wówczas woda ze studni wybucha i wpada do jego ust. Połyka on dawkę, po czym okazuje się, że Leprechaun upomina się o swoje. Ozzy zaczyna się źle czuć. Wysiada, a z jego brzucha wydobywa się zreinkarnowany Leprechaun, który wygląda inaczej niż w pierwszym filmie, ale jednocześnie muszę przyznać, że jakość tego kostiumu jest zadowalająca, a jednocześnie efekty praktyczne, jak to Leprechaun wierci się, wyciąga nóżki i rączki z brzucha bohatera, wyglądają dobrze. Co ciekawe, Leprechaun wyciąga jednocześnie złotą monetę razem ze swoim ciałem, co oznaczałoby, że ostatnia złota moneta przeleżała w brzuchu Ozzy'ego 25 lat. Dziwne. Następnie poznajemy całą ekipę, która pracuje na farmie O'Grady'ego. Oprócz Laili, Katie i Rose mamy do czynienia z Meredith, która niby jest dobra, jeśli chodzi o roślinki, ale wszystko zamienia na alkohol. Dodatkowo mamy dwóch męskich bohaterów, Matta i Andy'ego. Andy to były obecny chłopak Katie, a Matt wygląda jak nerd od spraw audio-wideo. W tym momencie również dowiadujemy się z ust, z ekspozycji Laili, że jej matka, czyli Tori, cierpiała na problemy mentalne, wynikające prawdopodobnie z wydarzeń, które miały miejsce w pierwszym filmie, a na domiar złego później pojawił się rak, który ją wykończył. Laila idzie spać i mamy drugą wizję, bo podczas wjeżdżania autobusem Laili do miasta widzi ona Leprechauna i budzi się ze snu. Teraz budzi się ze snu po koszmarze, którym był zakrwawiony Ozzy stojący nad jej łóżkiem. Dziewczyny zabierają się do roboty, a my będziemy obserwować w domu Leprechauna, który płata im ciągle figle. Pierwszą ofiarą Leprechauna pada listonosz, który zostaje wciągnięty do skrzynki na listy, a następnie przejechany swoją furgonetką. Ciekawe jest to, że Leprechaun używa tej samej taktyki, którą zwabił w pierwszej części ojca Tori. Udaje kota, a następnie gryzie listonosza w rękę.
Jest to na tyle ciekawa sytuacja, że kille w Leprechaun powraca są o wiele bardziej krwawe. Leprechaun też ponownie pokazuje, jak zależy mu na czystości obuwia, ponieważ pierwsze co robi, to strzepuje mózg listonosza ze swoich butów. Dowiadujemy się również, że Matt jest aspirującym twórcą filmowym i robi dokument o renowacji budynku na farmie O'Grady'ego. Leprechaun atakuje Lailę i żąda od niej zwrotu złota. Po chwili gryzie ją w stopę i dociera do niego, że Laila jest córką Tori, bo smakuje tak samo. Do Laili w tym momencie dociera, że jej matka mówiła prawdę, a nie była tylko szaloną starą kobietą. Laila ma już ukatrupić Leprechauna książką, ale w tym momencie wysiada światło w całym domu. Leprechaun powiedział również, że odtworzył swoje ciało wyłącznie dlatego, że w brzuchu Ozzy'ego znajdowało się jego złoto, a więc to jednak prawda, że przez 25 lat złoto musiało leżeć we wnętrznościach Ozzy'ego. Karzeł zaczyna bajerować w kuchni Meredith, która myśli, że Leprechaun to po prostu halucynacje alkoholowe i ta robi sobie z nim selfie, po czym wybiega przed dom i pokazuje wszystkim to zdjęcie, więc do bohaterów dociera, że mają naprawdę do czynienia z mistycznym irlandzkim stworem, który szuka swojego złota. Pierwszą ofiarą Leprechauna z grupy naszych bohaterów jest Andy, czyli ten najbardziej nieznośny bohater, który cały czas próbuje podrywać Katie, z którą przespał się w przeszłości kilkukrotnie. Jest tym macho bohaterem, który musi znaleźć się w takiej grupie, który nie da sobie w kaszę dmuchać i próbuje walczyć z Leprechaunem. Ten jednak cały czas bawi się z naszymi bohaterami, a Andy zostaje pierwszą ofiarą, gdy Leprechaun używa swojej magii, aby odpiąć z dachu panel słoneczny, który spada i przecina Andy'ego w pół, ale robi to pionowo. Jest to bardzo spektakularne zabójstwo. Rose została w domu i ukrywa się w szafie. Wpada Leprechaun i wyskakuje ze swojego kapelusza, co wydało mi się bardzo intrygujące, ale Rose udaje się uciec, ponieważ rzuca butami w Leprechauna. A jak wiemy, Leprechaun lubi dwie rzeczy. Lubi zabijać swoje ofiary, ale jeszcze bardziej lubi czyścić buty. Uważa, że buty to podstawa, ale nawet on nie znosi kroksów i wrzuca je do kosza. Ekipa wraca do domu, aby odnaleźć Rose i znaleźć klucze do samochodu, którym mieliby uciec z farmy O'Grady'ego. Jednak w tym momencie Dostajemy informację o tym, że Meredith dogadała się z Leprechaunem i obiecała zostawić mu Lailę, która z racji tego, że jest córką Tori, ma według karła wiedzieć, gdzie znajduje się złoto. Meredith zamyka Lailę w piwnicy i przekonuje resztę ludzi, że karzeł ją dopadł i zabił, i uciekają, wypychając jednocześnie pojawiającego się w samochodzie Leprechauna, który wpada w łajno. W tym momencie ukazuje się duch zjawa Oziego, który wskazuje jej, gdzie ukryta w piwnicy jest mapa, która wskazuje, gdzie ekipa 25 lat temu ukryła złoto. Laila postanawia zatem udać się i odnaleźć całe złoto. W tym momencie Meredith, Rose, Katie i Matt rozbijają się samochodem, ponieważ Leprechaun ściga ich latając na dronie, i odnajdują zwłoki Oziego. Postanawiają, że Rosie i Katie wrócą po Lailę, a w tym momencie okazuje się, że Meredith dobiła targu z Leprechaunem, który mówi jej, że on dotrzymuje swojego słowa, nie podniesie na nią rękę, bo jej to obiecał, ale nie oznacza to wcale, że jej nie zabije. I Meredith pada trupem, gdy wystrzeliwuje jej prosto w usta głowica od spryskiwaczy. Leprechaun jest przez naszych bohaterów co chwilę bity, uderzany, odrzucany i niby nie jest wielkim zagrożeniem, ale musimy pamiętać, że z każdą zabitą ofiarą zwiększa się jego magiczna moc, którą wykorzystuje. Wykorzystuje m.in., aby pozbyć się naszego młodego Scorsese, czyli Mata, który śledzi dronem Leprechauna, ale niestety to karzeł przejmuje nad nim kontrolę i obrywa się Matowi. Obrywa się i to dosłownie, bo obrywa się jego głowa. Dziewczyny mają wrócić do domu i odnaleźć Lailę, ale to Laila odnajduje Katie i Rose i razem kierują się w miejsce, w którym schowane miało być złoto. Jest tym miejscem stary, zardzewiały samochód znajdujący się w lesie, który znamy z pierwszej części i gdzie Alex i Ozzy znaleźli pierwotnie złoto Leprechauna. Okazuje się jednak, że Rose zabrała część tego złota, ponieważ znalazła je już kilka miesięcy temu, a jej zbiórka mająca na celu odnowę domu zakończyła się niepowodzeniem, bo nikt tak naprawdę nie dba o ochronę środowiska. Okazuje się, że brakuje naprawdę sporej części złota, więc Laila stwierdza, że skoro nie mogą oddać mu złota, muszą po prostu go pokonać i zabić. Podczas pierwszego ataku na Lailę Leprechaun poparzył się wisiorkiem Laili, który dostała od swojej mamy. Okazało się, że jest to Fool's Gold, czyli podróbka złota zrobiona z żelaza. Więc dziewczyny stwierdzają, że żelazo jest czymś, co może pokonać Leprechauna.
Postanawiają to wykorzystać. Zwabiają leprechona garncem, który wygląda jak wypełniony złotem, a ten zabiera ten garniec Laili i zaczyna złoto liczyć. Jednocześnie obezwładniając Lailę na czas liczenia. Okazuje się jednak, jak dobrze myślimy, że garniec nie jest pełen złota, a wypełniony jest od połowy tamponami. Wtedy Rose i Katie atakują leprechona i zostawiają na niego pułapkę, która jest pułapką niczym na wampira. Zastawiają koło stworzone z żelaznych przedmiotów, a Laila zakłada mu na szyję wisiorek swojej matki, który zaczyna go parzyć. W tym momencie Katie udaje się naprawić bezpieczniki, aby włączyć prąd, a Rose udaje się do piwnicy, aby otworzyć baniak z alkoholem koniczynowym. Gdy prąd wraca, Laila wkłada do gardła leprechaunowi rurę, która pompuje go wywarem z koniczyn i ten wybucha. I dochodzimy do sytuacji, w której dziewczyny muszą posprzątać wszystkie skrawki ciała leprechona i je spalić, aby na zawsze pozbyć się problemu. Jednak Rose, sprzątając skrawki jego ciała, orientuje się, że leprechaun reinkarnuje się w postaci małych wersji, które atakują dziewczynę i doprowadzają do tego, że nadziewa się na statuetkę nagrodę w kształcie łopaty. Laila i Katie wracają, zastając zwłoki i składającego się do kupy leprechona. Do Laili dociera, że złoto jest znakomitym przewodnikiem prądu, a więc rzuca złotą monetę, leprechaun ją chwyta, a Katie razi go prądem i ten zaczyna się palić. Myślimy, że to koniec, ale Leprechaun niczym Mike Myers z Halloween 2018, który również jest bezpośrednim sequelem do oryginalnego filmu, tak samo jak Leprechaun powraca do filmu Leprechaun i mimo żywego ognia ciągle żyje. Dziewczyny uciekają przez piwnicę z domu, a dom wybucha. Wszystko wskazuje na to, że Leprechaun został pokonany. Przy okazji jeszcze wybucha i zielona maź trafia na dziewczyny, a na farmę O'Grady'ego przyjeżdża jakiś gość z uniwersytetu, który zabiera dziewczyny, bo Katie została ranna. A my dostajemy finałową scenę, w której to poparzony na całym ciele Leprechaun trzyma znak, łapiąc stopa, chcąc dojechać do miejscowości Bismarck, w której według informacji, jaką uzyskał od Rose, zastawione zostało jego złoto. Film się kończy, a my zostajemy z pytaniem, czy doczekamy się kolejnej części. Najprawdopodobniej nie w najbliższym czasie.
Ale muszę powiedzieć, że dobrze oglądało mi się ten film, wiedząc oczywiście, czym jest. Jest to prosta fabuła z dobrze opracowaną strukturą, naprawdę spektakularnie wyglądającymi killami zrobionymi praktycznie. Widać wyraźnie, że Steven Kostanski jest kimś, kto kocha tego typu filmy. Dostałem od Leprechaun powraca to, czego oczekiwałem od taniego filmu klasy B zrobionego straight to DVD. Szczerze mówiąc, więcej takich slasherów, które momentami są zabawne, momentami głupie, ale jako całość trzymają się kupy i bardzo mocno w wielu momentach nawiązują do oryginalnego pomysłu Marka Jonesa. Mam nadzieję, że ten film z okazji Dnia Świętego Patryka się Wam spodobał. Jeśli chcecie, abyśmy przeszli przez całą serię Leprechaun składającą się już z 8 filmów, oglądajcie, komentujcie i zostawiajcie łapki w górę. Jeśli się Wam spodoba, być może powrócimy w przyszłym roku do tego pomysłu. A ja Wam życzę udanego świętowania. Jeśli świętujecie, napijcie się dzisiaj Guinnessa i do zobaczenia. Cześć!